Cześć, witajcie. Za nami dwa odcinki filmów ze Szczecina, a czeka nas trzeci. Pokażę wam tak trochę wyżej, żebyście zobaczyli, jak ślicznie wygląda miasto Opole. Ratusz. O, może tak zrobię. Ratusz, katedra opolska. No i oczywiście rzeka Odra. O, tu mamy Oderkę bardzo ładnie. A tam mamy śluzę i wejście do kanału Młynówki. Widzieliście już dwa odcinki ze Szczecina. W Szczecinie testowałem ten kij. Chociaż testowałem to tak trochę przekornie, dlatego że łowiłem już na te kije 2 lata temu. Niestety wszystkie, które zabierałem ze sobą na zawody, już ze mną nie wracały, dlatego że no, klienci niestety je zabierali. Pokażę wam, jak wygląda sandaczówka Polonus, którą produkuje Ava Division, czyli firma mojej pani i tak naprawdę nasza. Zobaczcie, o. Oto Ava Division Polonus. Sandaczówka z bardzo dobrą pracą samej szczytówki. Proszę. Reszta kija zostaje praktycznie prosta, czyli te wszystkie gwałtowne brania sandacza bardzo, bardzo wyczuwalne. Wędka w monoskładzie. O, proszę. To monoskład. Oczywiście koreczek, oczywiście bardzo fajne mocowanie kołowrotka z dodatkową taką kontrą, blokadą, żeby się nam tutaj nic nie ruszyło. No, trochę połowione w Szczecinie. Zobaczycie tylko jednego sandacza. O, telefon. Zobaczymy, kto dzwoni. Tak, proszę. Miałem nadzieję, że 31 grudnia ktoś zadzwoni i powie, to chodźmy jeszcze na ryby. Ja się dzisiaj jeszcze wybiorę przed 24, a pewnie też pojawię się po 24. No cóż, ci panowie mogą mieć dzisiaj sporo pracy.
Wędka z wyrzutem do 27 gram. Na Odrze, jak widzieliście w poprzednim filmie, na Odrze, ale w Szczecinie, czyli kawałek stąd, przy dropshocie był tutaj powieszony odważnik 35 gramów. Ten kij tego absolutnie nie czuje. Zasięg robi się ogromny, ta wędka się fantastycznie ładuje z brzegu. Jej długość to 1 metr 98 centymetrów. Jest naprawdę niesamowity. Szczytóweczka. Wszystko wykonane bajecznie i słuchajcie, co najciekawsze, waga tego kija to 100 gram. Kiedy wybieramy się nad wodę i mamy na zawodach trochę więcej do porzucania, wtedy waga tego kija razem z kołowrotkiem to jest około 250-270 gram i to jest naprawdę odczuwalne, łowiąc intensywnie. Ten kij Ultra Light, który pokażę Wam w przyszłym roku, i kij szczupakowy, będzie tu w Opolu na Odrze do wypożyczenia. Prawdopodobnie będą do tego również kajaki, które będzie można wypożyczyć. Typowe kajaki wędkarskie i będzie można sobie popływać po Odrze i połowić tutaj w naszym fantastycznym miejscu. No to pobawmy się jeszcze w tym roku. To moje zezwolenie.
Ostatni dzień roku 2021.
No i mamy tutaj przykład, że kolega jeszcze nam potwierdził. Pierwszy wpis, jak widzicie, 0101 2021, a ostatni wpis będziemy za chwilę robić.
No.
31.12.
O, jest jeszcze jeden.
Tak?
Wczoraj.
Zobaczcie, 30 byliśmy, czyli wczoraj, a dzisiaj wpisujemy jeszcze raz
Wczoraj. Przedwczoraj.
Pouczenie na nowy rok na to, a nie żadne tam zmiany. Tak? Logika.
31.01. Rzeka jedynka, zobaczcie, pozwolę sobie zdjąć nawet czapkę. Wybaczcie, że taki kosmita, ale jak widzieliście, karta wypisana. Za mną przefantastyczne Opole. Zaczyna się robić ciemno, jest 31 grudnia 2021 roku, jutro już nowy rok, a my za chwilę, o, zobaczcie, odsłoniłem wam, tam jest Darek. Darek już zaczął łowić, ja za chwilę biorę wędkę, idę na wodę, a wam w tym 2022 roku życzę, no dobra, wszystkiego najdłuższego, panie i panowie. Niech ten rok będzie lepszy dla nas wędkarzy, a także dla wszystkich, którzy w tym przepięknym kraju gdzieś mieszkają. Pokażę wam jeszcze zachód słońca, bo jest koło 16:30. Spróbuję się odwrócić razem z kamerą. O, ostatni zachód słońca w 2021 roku nad Opolem.